Powiedział to ze śmiechem. Jeśli sprzedasz mi te czekoladki po niemiecku, zapłacę ci sto tysięcy, rzekł najpotężniejszy meksykański przedsiębiorca przy stole. Nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. Tego wieczoru najwytworniejsza restauracja w mieście była pełna polityków, biznesmenów i dziennikarzy. To była kolacja poprzedzająca milionowe negocjacje z niemieckim inwestorem. Wszyscy obserwowali mężczyznę, który cieszył się chwilą z typową dla siebie arogancją. Ricardo, meksykański przedsiębiorca, mówił głośno, z tonem wyższości, który miał zaimponować europejskiemu gościowi. Twierdził, że zna pięć języków, że studiował w Szwajcarii i zna najważniejszych ludzi świata. Niemiec, Klaus, słuchał go z dyplomatycznym uśmiechem, choć w środku był znudzony. Słyszał już wielu takich ludzi jak on. Wszystko zmieniło się, gdy do stołu podeszła mała dziewczynka z koszykiem starannie owiniętych czekoladek. Czy chcieliby panowie kupić czekoladkę, żeby pomóc mojej mamie? Zapytała cicho, ale pewnie. Ricardo spojrzał na nią z pogardliwym uśmiechem, jakby jej obecność przerwała jego pokaz. Ty sprzedajesz czekoladki tutaj? Zaśmiał się. To kolacja biznesowa, dziewczynko, nie ulica. Dziewczynka spuściła wzrok na moment, ale się nie cofnęła. Przepraszam, proszę pana. Tylko chciałam pomóc mamie. Reszta stołu roześmiała się. Wszyscy poza Klausem, który patrzył na nią z zaciekawieniem. No dalej, Ricardo, powiedział Niemiec, daj jej szansę. Może jest dobrą sprzedawczynią? Ricardo, chcąc pokazać, że panuje nad sytuacją, odchylił się w krześle i z wyzywającym tonem rzekł. Dobrze, zróbmy to ciekawsze. Jeśli sprzedasz mi te czekoladki po niemiecku, zapłacę ci sto tysięcy pesos. Stół wybuchł śmiechem. Wszyscy oczekiwali, że dziewczynka się pomyli, zająknie albo po prostu się podda. Ale ona spojrzała mu prosto w oczy i skinęła głową. Naprawdę pan to mówi serio? Zapytała. Oczywiście, odparł pewnie. Jeśli mówisz po niemiecku, dam ci sto tysięcy. Jeśli nie, dostaniesz lekcję. W restauracji zapadła cisza. Klaus poprawił marynarkę i przyglądał się uważnie. Dziewczynka wzięła głęboki oddech, podniosła głowę i zaczęła mówić płynnym, perfekcyjnym niemieckim, z nienaganną wymową i pewnością siebie. Słowa brzmiały naturalnie, melodyjnie, także sam Klaus otworzył oczy ze zdumienia. Mężczyźni przy stole patrzyli po sobie, nie rozumiejąc ani jednego zdania, podczas gdy Ricardo próbował ukryć swoje zakłopotanie. Kiedy skończyła, wyciągnęła jedną czekoladkę. Tak jak pan prosił, proszę pana. A teraz dotrzyma pan słowa? Ricardo zamarł. Szukając w myślach wymówki, nie wiedział, co powiedzieć. Klaus pochylił się do przodu, wciąż pod wrażeniem.
Jej wymowa jest doskonała, powiedział. Mówi lepiej po niemiecku niż wielu moich pracowników. Ricardo wymusił nerwowy śmiech. No, no, to był żart, dziewczynko. Nie bierz tego tak dosłownie. Tym razem dziewczynka spuściła wzrok, ale nie z wstydu, z rozczarowania. Moja mama zawsze mówi, że słowa znaczą więcej niż pieniądze, proszę pana. Atmosfera przy stole zmieniła się natychmiast. To, co było chwilą rozrywki, stało się napięciem nie do zniesienia. Niektórzy odwrócili wzrok, zawstydzeni zachowaniem Ricarda. Klaus patrzył na niego chłodno. Żart? Powiedział sucho. W moim kraju słowo dane jest święte, a mężczyzna nie cofa go, zwłaszcza przed dzieckiem. Ricardo próbował zmienić temat, ale Klaus mu nie pozwolił. Jeśli historia ci się podoba, nie zapomnij zostawić polubienia, komentarza i subskrypcji, powiedział narrator, a cisza w sali stawała się coraz cięższa. Klaus kontynuował, tym razem patrząc na wszystkich przy stole. Powiedziałeś, Ricardo, że jesteś człowiekiem honoru. Szukam partnerów godnych zaufania. Jeśli nie dotrzymujesz słowa przez dumę, jak mogę ci zaufać w sprawach milionów? Ricardo poczuł, jak jego duma się rozpada. Dziewczynka wciąż stała z koszykiem w dłoniach, patrząc na niego z niewinną, ale sprawiedliwą miną. Po raz pierwszy od dawna Ricardo nie wiedział, jak się zachować. Cisza była gęsta jak powietrze przed burzą. Klaus odstawił kieliszek na stół i powiedział stanowczym tonem. Zobaczmy, czy twoje słowo jest warte tyle, ile mówisz. W tej chwili Ricardo zrozumiał, że sam wykopał sobie grób jednym głupim żartem. Spojrzenie Niemca przeszywało go mieszaniną rozczarowania i osądu. Dziewczynka stała spokojnie, jej małe dłonie drżały. W całej sali słychać było tylko ciche tykanie zegara, sekundy, w których duma potężnego człowieka zamieniała się w ruinę. Ricardo, powiedział Klaus cicho, z bólem, ale bez gniewu. W Niemczech dane słowo to kontrakt. Sam powiedziałeś, że zapłacisz sto tysięcy, jeśli dziewczynka przemówi po niemiecku. Zrobiła to. I lepiej niż ty sam. Ricardo próbował się uśmiechnąć, ale twarz miał sztywną. Chyba nie mówisz poważnie, Klaus? To był tylko żart. Żart? Przerwał mu Niemiec spokojnie, ale stanowczo. To nie był żart. To był brak szacunku wobec uczciwości. Jeśli tak traktujesz biedne dziecko, jak potraktujesz swoich partnerów, gdy będzie ci wygodnie? Mężczyźni przy stole spuścili wzrok. Niektórzy zawstydzeni, inni przerażeni. Nikt nie odważył się go bronić. Ricardo rozejrzał się, ale nikt nie spojrzał mu w oczy. Po raz pierwszy uświadomił sobie, że jest sam.
Dziewczynka zrobiła krok w tył. Proszę się nie martwić, nie potrzebuję pańskich pieniędzy, powiedziała cicho. Chciałam tylko sprzedać czekoladki, nie upokarzać nikogo. Te słowa przeszyły Ricardo jak nóż. Duma paliła go od środka, ale bardziej bolało spojrzenie tej dziewczynki, która go nie nienawidziła, tylko współczuła mu. Klaus wziął głęboki oddech i wstał. Nie mogę robić interesów z kimś, kto nie dotrzymuje słowa. Moje wartości nie są na sprzedaż. Ricardo zerwał się również. Klaus, proszę, nie psuj wszystkiego przez drobiazg. To nie drobiazg, odparł chłodno Niemiec. To twoje słowo. Zapadła długa, niezręczna cisza. Ricardo spojrzał na dziewczynkę, potem na Klausa, a w końcu na swoje odbicie w kieliszku wina. Wiedział, że jeśli nie dotrzyma słowa, straci kontrakt, nad którym pracował miesiącami. Ale jeśli to zrobi, jego ego runie. I wtedy coś w nim pękło. Może to był zmęczenie udawaniem, a może czyste spojrzenie dziewczynki, która przypominała mu własną córkę, której prawie nie widywał. Pochylił głowę, wyjął czek i powiedział cicho. Jak masz na imię, mała? Maria, proszę pana. Ricardo podpisał czek drżącą ręką i podał go jej. Proszę i przepraszam. Nie powinienem się z ciebie śmiać. W sali rozległ się szmer. Nikt nie spodziewał się, że to zrobi. Niektórzy cicho zaklaskali, inni patrzyli w milczeniu. Klaus uśmiechnął się lekko i skinął głową. Teraz mogę uścisnąć twoją dłoń, powiedział. Bo człowiek, który potrafi przyznać się do błędu, jest więcej wart niż ten, który udaje, że ich nie popełnia. Ricardo spojrzał na niego z wdzięcznością, ale i ze wstydem. Dziękuję, że przypomniałeś mi, co zapomniałem. Maria przytuliła swój koszyk i uśmiechnęła się. Moja mama mówi, że gdy ktoś dotrzymuje słowa, niebo się cieszy. Te słowa poruszyły wszystkich. Klaus zamówił kilka pudełek czekoladek, a dziewczynce wręczył wizytówkę. Kiedy dorośniesz i zechcesz studiować języki w Europie, pokaż im to. Pomogę ci. Maria spojrzała z niedowierzaniem. Naprawdę? Oczywiście, odparł. Umysł taki jak twój nie powinien sprzedawać słodyczy całe życie. W sali rozległy się oklaski. Ricardo usiadł z oczami pełnymi łez. Nie myślał już o pieniądzach, które stracił, lecz o latach, które zmarnował, udając kogoś, kim nie był. Tamtej nocy, gdy wszyscy wyszli, został sam przy pustym kieliszku wina. Echo słów dziewczynki wciąż brzmiało w jego głowie. Następnego dnia zadzwonił do asystenta i poprosił o listę szkół językowych dla dzieci z ubogich rodzin. Założył stypendium pod nazwą Wartość danego słowa. Każdego roku ta fundacja przypominała mu, że największe lekcje często przychodzą przebrane za wstyd. Kilka tygodni później otrzymał list, pisany starannym dziecięcym pismem. Dziękuję, panie Ricardo, że dotrzymał pan obietnicy.
Dzięki panu uczę się kolejnych języków. Może pewnego dnia nauczę pana prawdziwego niemieckiego. Maria Ricardo uśmiechnął się szczerze. Po raz pierwszy od dawna zrozumiał, że pieniądze, których żałował oddać, okazały się najlepszą inwestycją jego życia. Narrator zakończył spokojnym tonem. Nigdy nie wiesz, kto kryje się za maską. Pozory mogą mylić, ale szacunek i godność zawsze muszą być nienegocjowalne. A gdy kamera oddalała się od pustego już stołu w restauracji, w powietrzu unosiły się słowa, którym nikt nie mógł zaprzeczyć. Słowa, gdy zostają dotrzymane, są brystan, są warte więcej niż jakakolwiek fortuna.